Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, vine oizza insieme ai due amen. Cari fratelli e sorelle, con problemi tecnici un pochino in ritardo, ma siamo in questa ora di misericordia, anche se al fianco si sentono persone, perché è pomeriggio di domenica, ma noi vogliamo... In quell'ora di misericordia, onorare Gesù Misericordioso. Così concluderemo il nostro ritiro spirituale con la benedizione finale e anche riceviamo olio di San Charbel sul nostro capo, iniziando anche la novena. Questo vi prego. Moi drodzy, rozpoczynamy troszkę z problemami tecnici che opusioli naszą trasmissione Missioni Świętej. Tam obok słychać ludzi niektórzy jeszcze. Pożywają posiłek, a myśmy przeszli tu do tego miejsca modlitwę, aby uwielbić Pana Jezusa, aby chwalić Jego imię Jezusa Miłosiernego. Zakończymy błogosławieństwem, ale najpierw odmówmy, wierzę w Boga. Iniciamo Konkredo. I o il quale fu concepito dal Marito Santo, nacque da Maria Vergine, apparì sotto il Pilato, morì in morì e fu sepolto, discesa all'Inferno, il terzo, terzo giorno, giorno suscitò la morte, salì al Cielo, sceglie la resta di Dio Padre Onnipotente, di là verrà giudicare i vivi e i morti, credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la Comunione dei Santi, la Ressurrezione dei Stati, la resurrezione della Carne, la Vita Eterna. Amen. Padre nostro che sei nei Cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in Cielo, così in Terra. Lascia oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti. <many> <many> polako po italiano: Ojcze nasz, który jest w niebie święty imię Twoje przyjdź królestwo Twoje bądź wola Twoja jako w niebie tak i na ziemi daj ci odzi nasz chleb powszedni i rymiętci noi i nostri debiti. Pro menao debitori. Peną <śmienią> ci góry, tentacjone, na liberację. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewestami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezusa. A Maria, Madre di Dio, per noi peccatori, adeus sui mellura, Amen. Voici i senovi duchovi sventemu, come era nel principio, ora è sempre, nei seniori. Intenzione di questa nostra preghiera che conclude questo ritiro, intenzione che abbiamo nel cuore, soprattutto voi risvegliate tutto quello cosa volete chiedere a Gesù misericordioso. Ta intenzione dei moditwe dzisiaj coronki do Bożego mio Servia, so che è intenzione visto. Każdy z nas niech swoim sercu ją wzbudzi Eterno Padre, io ti offro il corpo il sangue, la divinità del tuo divlettissimo figlio. Il Signore nostro, Procesu Cristo, i disviatezze do nostro peccato di peccato di Ojcze Oltre Ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najbliższego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, aby misericordia Noi jeden mondo i Dla Jego bolesnej męki, aby misericordia di Noi i del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, męki aby misericordia di Noi mądro i

Da Jeco, molest nei menti, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Da Jeco, molest menti, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Da Jeco, molest menti, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre. I o teofro il corpus sangue, l'anima la dignita, tuo di direttissimo filio di nostro signore Gesù Cristo, inestiazione dei nostri peccati, di quelli del mondo intero. De. Ojcze, przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmniejszego syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.

la ego bolesne i menti, dai ego bolesne i menti, dai ego bolesne i menti, dai ego menti, dai misericordia di noi e del mondo intero. Dla jego menti, dai ego bolesne i menti, dai ego di menti, dai ego bolesne i menti, dai ego bolesne i ego bolesne i menti, dai ego Del direttissima filia, e nostre Signore Jesu Cristo, in expiatione dei nostri peccati, e di credi del mondo Ojcze Przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najniższego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.

di noi e del mondo intero. terra, la A misericordia di noi e del mondo in terra. La A misericordia di noi e del mondo intero. La Diego bolestimenti. misericordia di noi e del mondo intero. La A misericordia di noi e del mondo intero. La Diego menti. A misericordia di noi e del mondo intero. Padre, io Teo franco polo sangue, l'anima la dignità, l'errore figlio, mostro Signore, Gesù Christo, dei nostri peccati, edi peri del mondo Ojcze przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata dla jego bolesnej męki. Laghi co the Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Laghi co bollenti, manchi. Abbi di noi e del mondo intero. Laghi co bollenti, manchi. Abbi di noi e del mondo intero. Laghi co bollenti, manchi. Abbi di noi e del mondo intero. Abbi misericordia di noi e del mondo intero.

Deltuo di leptissima filia Nostro Signore Gesù Cristo Inespiacione dei nostri peccati di quelli del mondo intero Ojcze przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew duszę i bóstwo najbliższego Syna Twojego a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata Ora prima parte Italiano polio polako. Teraz w języku włoskim pierwsza część A ja no, my opowiemy po polsku. Per la sua dolorosa miej miłosierdzie dla nas i całego świata. miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per miej miłosierdzie dla nas i całego świata. miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Miej miłosierdzie, la soul, la Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Soul, soul, la Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Soul, la Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Miej miłosierdzie dla nas. I całego, i, całego i całego świata. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Santo Dio, santo forte, santo imortale. Abi pietami ten i Santo Dio, Santo Forte, Santo Imortale, abi pietadinorii del Mundo ITERO. Santo Dio, Santo Forte, Santo Imortale, abi pietadinorii del Mundo ITERO. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmił się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zbił się nad nami nad całym światem święty boże święty mocny święta Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami nad całym światem o sangue łaska jest zastatoris dalcore di jezus come so gente misericordia per noi confido in te o sangue łaska jest zastatoris i di jezus come so per noi Confido in te, o sangue e l'acqua che scaturisci dal, dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. in te. Gesù, confido in te, Gesù, confido in te. Gesù, tre volte, Gesù, confido in te, Gesù, confido in te. Gesù, Gesù, Gesù uffam tobie, Gesù, uffam tobie. Gesù, a ovviamente, carissimi, e rivolgiamoci anche ai santi, Santa Faustina, prega, prega per noi, Santa Faustino, prega, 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 prega per noi, San Giovanni Paolo II, prega, prega per noi, San Charvel Macluff, prega, prega per noi, tutti i nostri santi patroni, pregate prega per noi. Ave Avevo spaccato visto Cento Faustine, Sventego Pagua, Centello Ciarbella. Conclusione, cari fratelli e sorelle, del nostro ritiro. Penso che queste ore sono passate molto veloce, eh, queste ore che ci portano sempre una serenità e gioia nel cuore. E vi auguro di questo viaggio bello, ma Ritorna a casa, portate la pace a casa, portate quell'amore verso Gesù e Maria che così tanto, tanto è bisogno del mondo. Carissimi, qui sono le reliquie di San Gervasio Macluff. Ora mi rivolgo a lui chiedendo le grazie, ma prima di questo la benedizione. Moidroze, conciunciam recolezze vlanich. Powrócą do domów i mówię: Zanieście pokój, zanieście tę radość. To, co wszystko otrzymaliście tu w czasie tych, tych godzin, można powiedzieć, od wczoraj, dzisiaj, ale by wejść w Wielki Post, właśnie takim przygotowanym. Przed chwilą również łączyliśmy się z biskupem Adamem w Polsce. Biskup Adam Rosiek, nasz pasterz, udzielił wszystkim błogosławieństwa na zakończenie tych pięknych dwóch dni, a teraz pomodlimy się jeszcze po błogosławieństwie do świętego ojca Szarbela, prosząc o łaski i oni otrzymają namaszczenie świętym olejem. Tym z Libanu. Fratelli Sorelle, allora bello era che anche la benedizione ci arrivata da Vescovo Adam, Adam Rosiek z Polonia, che ci ha donato questa benedizione soprattutto per hanno l'anniversario di cinquantesimo del loro matrimonio e ancora che questa benedizione scende su di voi ora riceviamo questa benedizione con quella croce di san benedetto che porto sempre durante i ritiri spirituali e poi mi rivolgo a san chabelle e riceviamo la benedizione con olio da libano da san chabelle iniziando anche la novena e dopo cosa c'è dopo, błono. anche buono. Eh quelli che non sono arrivati, posso solo pensare, abbiamo dolci preparato per questa festa ancora perché non siamo ancora Moi drodzy, więc mówię, że później mamy jeszcze przygotowane piękny tort dla jubilatów, którzy mają dziś 50 lat, małżeństwa. Przyjmijmy błogosławieństwo liczebiamo la benediciana. Il Signore sia con wodą. Pan z Wami i z Duchem Twoim vi benedica mi potente Padre, Filio, et Spirito Santo niech Was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Ora mi rivolga San Szarbel O Święty Ojciec Szarbelu Prosimy Cię, wstaw się teraz w tych wszystkich intencjach, które mamy w sercu. Poproszcie go do całego serca. O San Charbel. intercedia adesso per tutti intenzioni, che abbiamo nel cuore. Chiedetelo in questo momento. Se non è questa la volontà del Boga Oica, ma soprattutto provate nascere da Gesù, provate nascere droghe di świadtości. Se sarà così la volontà di Dio, quello che abbiamo chiesto, ma soprattutto guidaci sulla via di santità per entrare in un giorno in paradiso, padre, ah, figlio e Spirito Santo. San Charbel Makrup, prega per noi. Allora, carissimi. Adesso riceviamo la benedizione, benedizione eh, con olio di San Charbel. Eh, vi prego eh, di iniziare anche la novena, quella novena molto importante, carissimi, nove giorni, poi anche ripetere. Qualcuno l'ha detto, queste novene tante, non ho ricevuto niente. Ma qualcuno ha ancora continuato ha ricevuto, conosco uno che ha fatto 100 novena, continuando, chiedendo una grazia, e l'ha ricevuta. Se smetteva, niente. Ma San Charvel sicuramente vi ascolta e lui che sta qui, in questo nostro ritiro, vi aiuti. San Charvel ha ai, aiutato 100 novena, è molto importante, continuate a dire. Diciamo. przestały mówić nowenne. no i może żałują, ale takie znam, które kontynuują. I nieraz wiele, wiele tych nowel i otrzymamy grację. Dlatego teraz błogosławieństwo. Tym olejem świętego szambela, A my, słuchajmy się, te pieśni piękne, meczugorskie. Questi county da meczugornych. That's